Dzień dobry, moi drodzy, witam was na moim kanale, ja jestem Kinia i jak widzicie po tytule, to zapraszam was do vloga, słuchajcie, takiego po prostu, co ja robię w ciągu dnia. I chciałabym od razu powiedzieć, że jesień bardzo mocno sprzyja depresji, bardzo mocno. Ja od 2 dni, wczoraj cały dzień, przedwczoraj od wieczora się zaczęło. No czuję się po prostu depresyjnie, kuźde, nic mi się nie chce. Najlepiej dla mnie to jest zamknąć się w pokoju, zasłonić żaluzje wszystkie i w ogóle zamknąć oczy i nie robić nic. To jest po prostu dla mnie coś, co ja teraz uwielbiam. Ale no ja wiem, że ja muszę pracować i tak dalej, więc ja się po prostu zaciskam pięści. Wczoraj byłam u dziewczyn, u fryzjera i ona mówiła, że to jest po prostu przemęczenie. Mama mówi, że to też jest przemęczenie i zaraz będziecie mnie hejtować. Influencerka i przemęczenie. Jak tak sobie pomyślę, to ona powiedziała, że ostatni raz tyle rzeczy robiłam naraz, że i YouTube, i Instagram, i TikTok, teraz jeszcze i butik, i że ostatni raz taka byłam z 2 lata temu. Kiedy, wiecie, byłam przed swoimi tymi takimi napadami mocnymi, przed szpitalem, przed tym wszystkim i że po prostu mój organizm teraz doznaje szoku, że ja nagle się wzięłam za wszystko i po prostu się zmęczył. Robię dużo, bo ja wstaję o 7 i od tej 7 już coś robię. Dzisiaj już było nagrywane i wszędzie było nagrywane. Nie mówię, że praca influencera jest trudna, ale wiecie, chodzi o to, że cały czas jest coś robione, a organizm przyzwyczaił się właśnie do leżenia, do zamkniętych oczu, do zasłoniętych żaluzji i tak o. I mi tak mógł cały dzień mijać. Dosłownie, cały dzień mógł mi tak mijać. Mi się nawet telefon nie chciało patrzeć. Mi się nic nie chciało robić. Nic, totalnie nic. Po prostu odcinka. Słuchajcie, dzisiaj w ogóle jest dzień live'a, także mówię, dobra, zacznę nagrywać vloga. Też dzisiaj jedziemy do Malborka. W ogóle Filip ma zwolnienie do 4 listopada lekarskie. Mamy 23 październik. Bo on siedzi na tym zwolnieniu chyba z 2 miesiące już. Mówię mu, idź do tej pracy. I jak on będzie chodził do pracy, to on będzie chodził do pracy w Malborku i my będziemy musieli przebywać w Malborku, ale ja się cieszę, bo tam mam dużo wam do pokazania. Mam parę pomysłów już w głowie, także co, po prostu no zapraszam was do takiego vloga. Ja teraz będę robiła live'a i malowała się. Widzimy się za chwilę. Dzień dobry, moi drodzy, jest już kolejny dzień, wczoraj wam trochę naopowiadałam. I tak naprawdę spędziłam dzień na leżeniu, potem poszłam spać i miałam takie już typowe takie objawy, takie wiecie, że nie chciało mi się jeść, ani nic. I mówię, nie mogę teraz, no nie mogę. Ale potem miałam live'a i wiecie, jakoś tak się rozhuśtałam. Wracam właśnie do Elbląga, bo Filip ma dzisiaj przedostatni dzień rehabilitacji i mamy rozłąkę zaraz. Jutro, nie? Piątek, bo Filip jedzie na studia, a ja muszę zostać, no bo sobota jest live. No i jest rozłąka i w niedzielę dopiero, a ja w niedzielę chyba jadę do Warszawy zrealizować współpracę. Pierwsza nasza rozłąka to będzie, słuchajcie. A dzisiaj jeszcze prawdopodobnie będę jechała do Warszawy, tutaj przepraszam, ale to już hurtownie do mnie piszą. Jestem po prostu wszędzie, więc ja będę jechała do Warszawy, on będzie na studiach, on kończy studia w niedzielę o 21. No to tak naprawdę zobaczymy się dopiero wieczorem. Moi państwo, Tam jest miejsce mojej męki, słuchajcie. Drugie piętro, oddział chorób wewnętrznych. Tam było moje piekło. I tutaj są rehabilitacje. Dobra, odprowadziłam Filipa. I słuchajcie, o tym oddziale tutaj, co jest w Elblągu, właśnie tutaj obok, dzienny oddział psychiatryczny, bo ogółem w Elblągu nie ma szpitala psychiatrycznego. Jak jest tutaj, jest ten szpital normalny, miejski, tam są różne oddziały, no po prostu wszystko, to wszystko tu jest. Tu był oddział psychiatryczny, przenieśli go do innego budynku, po prostu z drugiej strony ulicy. I tam jest oddział psychiatryczny i detoksykacji. I tutaj jest nagle oddział dzienny psychiatryczny, czyli że tutaj na przykład przychodzi się na terapię czy coś, a tam się jest zamkniętym, tak? Ale ja słyszałam, na tym psychiatrycznym oddziale nie ma żadnej terapii ani nic. Po prostu leżysz i dają ci leki i tyle. Więc chyba tutaj są terapie, z tego co rozumiem. Wiem, że najbliżej we Fromborku jest taki szpital psychiatryczny, taki typowo, typowo psychiatryczny. Ja teraz jak wróciliśmy, to ja poszłam spać i cały czas leżę. No jestem tak rozwalona, nie idę dzisiaj na sesję, mam na sobotę przełożoną. Czego ty się śmiejesz?
Się drapie, a ja mu rękę podłożyłem i dalej się drapie.
On głupi jest, podrap się.
On po pani jest taki bystry, ojej.
Dzień dobry, moi drodzy, witam was w kolejnym dniu. Ten odcinek nagrywam przez tydzień. Czy pamiętacie tą fryzurkę? Boże, to była moja ulubiona fryzurka i jak miałam długie włosy i postanowiłam, że teraz takie też będę miała. Nie wiem, czy jutro mam tą sesję, bo jutro mój tata musi zabrać samochód do Gdańska, bo moja mama ma jakieś szkolenie, a ja muszę dojechać do Morąga i nie wiem, jak to wyjdzie. W niedzielę jadę do Warszawy, także też zrobiliśmy włoski tak, żeby one mi nie wchodziły. I słuchajcie, Natalia oznajmiła mi, ona mi tego nie powiedziała, ona mi oznajmiła, że jedziemy do mnie do domu, bo dzisiaj przyjechała dostawa do laqruelli i że ona coś sobie wybiera. Ale dobrze, kocham was, więc wam się należy. I należy mi się, love you so much. Pięknie robią mi tu fryzurę oczywiście gdzie? Salon Stylista. Jakby ktoś zapomniał, no to przypominam. Salon Podłoga Stylista na Instagramie, nie? Tak. Dokładnie. Jedziemy do mnie. Dzień dobry, już kolejny dzień. To po prostu to jest vlog, słuchajcie, z całego tygodnia. No tak bywa. Po prostu moje samopoczucie rządzi się własnymi prawami. Słuchajcie, mam bowiem taki problem, iż pękła mi gumeczka, a Natalka dała mi tylko jedną. A ona pękła mi wczoraj wieczorem. Wiecie, mam tutaj te takie kucyczki i to są przezroczyste. Dobrze, że się skapnęłam, bo ja to usłyszałam, jak to pękło. I związałam sobie szybko jakąś gumką. W ogóle poznajdywałam tyle rzeczy w mojej garderobie, o których nie miałam pojęcia, że istnieją. Jakie ładne gumeczki poznajdowałam w ogóle. Nie miałam pojęcia, że takie rzeczy istnieją w mojej garderobie. Tu jakieś takie mniejsze. Jak coś, to mam też taką mini. Takie wiecie, mini, mini. Cuda nie widzę, tu znalazłam. Tu do włosów jakieś w ogóle klejnoty. Naprawdę, ja tutaj cuda nie widzę poznajdowałam. Maseczkę hydrożelową do ust sobie znalazłam. One są nowe dosyć. Znalazłam sobie łańcuszek, który chciałam zapiąć sobie, słuchajcie, nie pamiętam na co, ale na live będę miała. Na jakąś okazję go kupiłam. Naprawdę, tutaj można eksplorować. Tu w ogóle bluzka jakaś.
Słuchajcie, taka wiecie, cała z klejnotów. No, tutaj można eksplorować i eksplorować. O, mam kulę do kąpieli jakieś. Nie, no i nie ma tych małych gumeczek. Ja pamiętam, że miałam takie całe pudełko, pudło to się nazywało. Takie całe duże i tam były posegregowane kolorystycznie, bo ja kiedyś robiłam te, wiecie, te modne były Lumbens, coś tak nazywało. To było strasznie modne i ja tego miałam pełno. Mi to ciocia z Anglii przywoziła i ja miałam pachnące, błyszczące, świecące się w ciemności, miałam tego pełno. Nie wiem, czy ja tego nie wywaliłam. I aktualnie tego szukam. Jak znajdę, to do was wrócę. Nie, to chyba zostało wyrzucone na 100%. Jeszcze ja pamiętam, że mama chyba się mnie pytała, czy to wyrzucić, czy nie. Tu jest jakiś, słuchajcie, karton, ale tu jest samo Lego. <laughs> Tak, mam 22 lata, ja mam cały karton Lego. Myślicie, że tam może gdzieś będzie wrzucona jakaś pojedyncza gumeczka? A przecież to jak szukanie igły w stogu siana. No to jak jest takie coś, no to tam to też musi być. No mama chyba wszystkie gumeczki wyrzuciła. Wszystkie jakie były. No nie ma tego, nie, no słuchajcie. Co wy o tym myślicie? Albo taką przezroczystą, bo tam to jest przezroczyste. Dobra, ja muszę się skupić, żeby tego nie rozwalić teraz i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, jest git chyba, słuchajcie, bo ona tutaj jest tak bardziej poluźniona, a tutaj z tej strony nie jest poluźniona, bo tutaj jest ta gumeczka. Ale tak przodem patrząc, trochę jest krzywo, muszę tak bardziej poluźnić to. Ale dobra, trzyma się, to jest najważniejsze. Jak znajdę taką małą gumeczkę, to zmienię to na małą po prostu. A teraz dopóki nie mam, to mam to. Chyba że gdzieś naprawdę jakoś jedna zawieruszyła. Albo recepturkę nawet znaleźć. Mamo, bazar gotowy? Gotowy. <laughs> My tak z mamą, słuchajcie, gadamy, ale dla beki tak gadamy jak coś, że to jest bazar. Bo ostatnio była moja teściowa kochana i słuchajcie, mamy nie było wtedy. Nawywieszała mi tak o odtąd do schodów. Centralnie jakby to wyglądało jak bazar. Centralnie, jak ją bardzo kocham, tak to wyglądało <laughs> jak bazar. To są dresy z leginsami, słuchajcie. Wy to widzicie ten kolor? Bluza duża, oversize'owa z leginsami. One są przepiękne, mam je w dwóch kolorach teraz. Więc teraz mam fajną kolekcję. Będzie live, zaraz jest 17:30. A ja co robiłam przez cały dzień? Tak naprawdę zrobiłam sobie to tą gumką i dalej to nic nie robiłam. Rodzice przyjechali. A co ty taka smutna? No nie wiem, słuchajcie, a nawet makijażu nie mam dzisiaj do live'a, ale dam radę na spokojnie. To są po prostu inne dni, ale też miałam mieć dzisiaj sesję ogółem, ale mam na wtorek. Jutro jadę do tej Warszawy, słuchajcie, realizować bardzo, bardzo fajną współpracę. Jak wstawię, to będziecie zadowoleni na pewno. I w ogóle to też wymaga ode mnie, szczególnie teraz w takiej chwili, w której czuję się troszeczkę osłabiona, wymaga ode mnie takiego wiecie, krok do przodu mocny. Jednak jutro będę miała bardzo dużo interakcji z ludźmi. Ja je będę musiała inicjować. Wiecie, to będą obce osoby, także dasz radę. Ale to, co słuchajcie, moja mama rozłoży, albo w to, co się moja mama nie ubierze, to się sprzedaje. Także moja mama powinna być modelką. No ale naprawdę, w ogóle mam takie kolory dzisiaj. Ja tej ogółem nie wybierałam Tych kolorów. Ja wybierałam czerwony, ale nie było czerwieni, to musiałam coś zamienić i na przykład nigdy nie miałam. Nigdy nie pomyślałabym, żeby kupić sobie na przykład niebieską sukienkę. Nigdy w życiu. A wiecie, że jak ją ubrałam, wiecie, jak ładnie wyglądałam? Ten filmik ma tak dużo wyświetleń i mi piszą, że Kinia ci ładnie w niebieskim i w ogóle tak samo w czerwieni. Że nie wiedziałam, jak mi ładnie, dopóki nie ubrałam sukienki. Ale ta zieleń burgundowa jest ładna. Także let's go. No i dzień dobry, słuchajcie, jest dzień wyjazdu. Jedzie ze mną w ogóle tata. Także mega fajnie, bo widzi, że taka jestem nie taka, a że jest niedziela i tata ma wolne, to jedzie ze mną, więc fajnie ogółem, najlepiej w tym, że będzie miał kto kierować. No bo wiecie, to jednak 300 w tą, 300 w tą i ten sam dzień, no to trochę dużo. Ale no, jedzie ze mną tata, ja jadę się szykować. Dziękuję wam za takiego po prostu vloga, prawie całotygodniowego. Mało co było, ale no, muszę troszeczkę przystopować, także dziękuję wam bardzo za oglądanie, love you so much, buziaki i widzimy się niedługo.